Mam przyjemność zaprezentować Państwu dzisiaj jedną z trzynastu dostępnych w Polsce sztuk limitowanej edycji Seata Leona Cupra R. Limitowana edycja, model wyjątkowy, ostatni w marce Seat, jedyny, który wyszedł już tuż przed tym, jak przechodzimy na markę Cupra. Na markę, gdzie skupimy się wyłącznie na sporcie.
Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić do Multisalonu Reiski na otwarcie nowej marki Cupra. Jesteśmy jednym z czterech dealerów w Polsce. Zapraszam Państwa serdecznie na prezentację nowych modeli, dynamicznych silników, które dają wiele atrakcji z jazdy.